Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper kropka p l. Ach, trochę mnie przeziębienie bierze. No ale trzeba działać, no bez sensu, żeby te ule na zimę zostały na samej ziemi. No to będzie i wilgoć bardzo mocno szła od spodu i każdy deszcz będzie powodem tego, że, że będzie zaciekać do środka. Śnieg jak przyjdzie, to będzie przerąbane, także trzeba parę centymetrów podnieść te ule. No i mój pomysł, cegły, stare cegły i łaty, żeby to wszystko było wyżej. Także bierzemy się. No i praca w re. Honker, honker odpalony. Przywiózł mi łaty, przywiózł mi cegły. No i tak już to porozkładałem. Czy jest to najlepszy stojak? No nie jest na pewno najlepszym rozwiązaniem takie, nie są najlepszym rozwiązaniem takie stojaki. Ale dla mnie w tym momencie są najtańszym rozwiązaniem, bo wszystko mam z odzysku. Pamiętacie, jak pokazywałem Wam, że nam podwiało jeden z tych, właśnie ten magazyn? Dach nam podwiało w pewnym momencie, no jest to rozebrane, także odzyskane, obniżone, odzyskane sporo cegły, odzyskane belki, deski i właśnie te łaty. Także sobie tutaj to porozkładałem. No i za chwileczkę już zaczynam wiązać ule pasami i będę przerzucał je właśnie na ten prowizoryczny stojak. Ale nie tylko o tym chciałem pogadać, bo co, co Was interesuje, co tutaj u mnie na pasiece. Ważniejsze jest, jaki, w jaki sposób jest najlepiej rozstawić ule na pasiece. Jak to jest tak książkowo, przepisowo. No i takie ustawienie, cztery rzędy, jeden, drugi, tam trzeci rząd, no i tam dalej jeszcze czwarty. No idealne, idealne rozwiązanie, tylko nie dla pszczół. Dla samego pszczelarza jak najbardziej, mamy wszystko blisko. Ale jeżeli chodzi o błądzenie pszczół, o roznoszenie chorób, najgorszy sposób z możliwych, jakie tylko mogą być. Wiem to ja, wiedzą to inni pszczelarze, ktoś mi nawet zwrócił uwagę. Ja to ustawiłem tylko i wyłącznie do zimowli, ale tak przemyślałem to, że na wiosnę do końca rzepaku, no one niestety tak będą stały. A jakby było najlepiej postawić pszczoły i zimować pszczoły? No to tak, mamy ten ul i mamy ten ul. Od niego do tego jest sześć metrów. Książkowo. Tylko że raz, dwa, trzy, cztery. Ten byłby odpowiedni, w odpowiednim miejscu, a raz, dwa, trzy, cztery uliki powinny stąd zniknąć. Odległość rząd od rzędu sześć metrów, a ul od ula cztery. To jest książkowo, to jest idealne, idealne rozwiązanie, idealne przepisowo ustawienie uli. No ale niestety, jak każdego, ogranicza mnie miejsce na pasieczysku, no i, i niestety w ten sposób jest to źle, tak, źle jest to ustawione. Co czwarty, co, co, co piąty ul powinien stać, cztery powinny znikać, powinny być przestawione w następne rzędy, w następne szeregi.
Wszystko powinno być dużo, dużo dalej od siebie. Dlaczego? No bo przede wszystkim higieniczność jakaś na tej pasiece i błądzenie pszczół. No ale niestety brakuje mi miejsca. Tak w tym momencie są rozstawione. Być może następna zimowla będzie na różnych pasieczyskach. Okaże się. No dla mnie idealnym to rozwiązaniem było w tym momencie, żeby zakarmiać, żeby zaleczyć. Nie trzeba było daleko chodzić, ale odczuwa się to, że na przykład bierzesz jeden, pierwszy, drugi, trzeci ul, szybko przejrzysz, wszystko fajnie, elegancko, no ale już przy czwartym, już z tych dwóch czy trzech pozostałych już ci krążą głowy, nad głową pszczoły. Jesienią, na późnym latem, to wiecie, że to już jest problematyczne, bo, bo wybieranie miodu w powietrzu, w powietrzu pszczoła i otwierasz następny ul. No i już jest atak, już jest wojna, już jest... I pszczelarz ma przerąbane, i pszczoły mają przerąbane. Także ustawienie to jest najgorszym z możliwych. No ale ze względu na to, że ja tutaj też mam rzepak. Tutaj w promieniu kilometra myślę, że będę miał z trzysta hektarów rzepaku. Tutaj za, od razu za płotem jest kwietna łąka, a kawałek dalej, jakieś piętnaście dwadzieścia metrów dalej, już jest naszego rzepaku sześćdziesiąt prawie hektarów. Tam w tamtą stronę też mamy rzepak. Z drugiej strony wioski też sąsiedzi mają rzepak. Także no, ilość rzepaku u mnie na wiosnę jest duża. Problemem, może nie problemem, bo moja wioska w ogóle jest tak położona, że tutaj ten start wiosenny jest bardzo dobry. Są drzewka owocowe, jest mniszek, są klony i właśnie w pewnym momencie przychodzi, przychodzi ten rzepak. No i do końca rzepaku nie będę pszczół stąd zabierał. Akacja już dla mnie tutaj będzie problemem, bo jak widzicie tam, o i teraz drugiego lasku nie widać, tamten tak daleko, daleko lasek, to jest las akacjowy i obok jest drugi. No to tej akacji mam gdzieś może pięć, może sześć hektarów. No to na tą ilość pszczoły, która tutaj będzie po zimowli między dziewięćdziesiąt a sto dziesięć jest teraz, a, a będzie dziewięćdziesiąt. Raczej no, no, no liczmy, że dziewięćdziesiąt, może stówka będzie. No to w jednym miejscu wiadomo, że to już będzie tragedia, to będzie już za dużo tej pszczoły na taką małą ilość akacji, więc po rzepaku szybko będziemy wywozić sporą część tych uli i tamtych, i tych. Tutaj zostawię około czterdziestu, myślę, że nie więcej, bo to bez, będzie bez sensu, żeby pszczoły musiały rywalizować o tą akację. Owszem, będzie tutaj jeszcze jakiegoś takiego. Do akacji to ja tutaj mam w miarę, w miarę pożytek, a później wiecie, że ja wszystko wywożę w cholerę. To jest prawie sto dziesięć kilometrów stąd w góry. No i tam już wtedy, i wtedy tam na łąkach mogę sobie rozkładać te rodzinki trochę szerzej. Oczywiście no, takiego książkowego rozstawienia nie będzie, ale będzie Przyłożę się do tego, żeby nie było takiej kumulacji w jednym miejscu tych rodzin pszczelich, żeby też te odległości jednak, jednak były trochę większe. No teraz nie ma trzydziestu centymetrów, jest praktycznie ul przy ulu, jest na ciasno, jest na bardzo, bardzo ciasno to wszystko i jest to straszliwy błąd. Jest to dla mnie rozwiązanie na do zimowli, do zakarmiania, do leczenia, nie trzeba daleko chodzić. Dla pszczół najgorsze z możliwych rozwiązań. No ale co, idziemy dalej, trzeba rozkładać, przerzucać te ule, rozkładać następny rząd stojaków i kończyć ten dzionek. Zeszło mi trochę, no bo musiałem poprzebierać, trochę gwoździ musiałem powyciągać, trochę pozaginać, także, no ale będzie, będzie ok. Ten rządek już mamy, bierzemy się za następny, tylko trzeba jechać po cegły i po łaty. Dobra, zacząłem przekładać, ale brakło mi sił, więc, więc starczy na dzisiaj. Kończymy. Jeżeli się nauczyliście coś z tego filmiku, jak powinno być, jak powinno wyglądać rozstawienie uli na pasiece, no to... Ale jeżeli jest za dużo rodzin, to też się nie uda. Zostało mi trochę jeszcze do ułożenia z jednej, z drugiej strony. Ale to już jutro, także trzymajcie się, cześć.